Witajcie kochani w kolejnej odsłonie naszego psychologicznego tarota. Dzisiaj pomówimy sobie o karcie czternastej, czyli o umiarkowaniu. Niektórzy też nazywają tę kartę wstrzemięźliwość. Przyjrzyjcie się jej dokładnie, oczywiście standardowo link do grafiki znajdziecie w opisie filmu, razem z innymi pożytecznymi informacjami, takimi jak pytania do przepracowania w związku z tą kartą i afirmacje. Zaczynamy już klasycznie od tego, że przyglądacie się karcie i zastanówcie się, z czym ta karta Wam się wiąże, jakie macie odczucia względem tej karty, co czujecie, jakie elementy jesteście w stanie sami wyodrębnić. Zapauzujcie sobie filmik, zastanówcie się chwilkę, jak będziecie gotowi, ruszamy dalej. Ok, zacznijmy może od tego, że centralną figurą tej karty jest oczywiście anioł. Jest to Archanioł Michał. Natomiast jakby wydaje mi się, że to nie jest najistotniejsze w tej karcie. Istotne jest to, że ogólnie jest to anioł. Z czym kojarzy nam się anioł? Anioł zazwyczaj kojarzy się nam z istotą e, będącą pośrednikiem pomiędzy nami a Bogiem, e, czyli taką, która mm, pomaga nam się połączyć z wyższą świadomością, z, z najwyższym dobrem, z miłością, e, istotą, która pomaga nam przepracowywać nasze problemy, która nas wspiera, która się nami opiekuje. E, to jest jedno z tych skojarzeń. E, poza tym mm, anioł jest też istotą, która wielu osobom kojarzy się z kimś, kto wskazuje drogę. Jest istotą na pewno czystą, na pewno dobrą, tak przynajmniej w większości kojarzy się to i to będzie dla nas istotne, ponieważ właśnie ta zbiorowa podświadomość w ten sposób odczytuje anioła. Więc jeśli nawet wy osobiście macie odrobinę inne odczucia wobec tej postaci, to należy zdawać sobie sprawę, że jednak te wdrukowane nam gdzieś pokoleniowo symbole będą miały tutaj znaczenie. Natomiast jeżeli czujecie coś kompletnie innego względem aniołów jako takich, możecie zastanowić się nad tym, jak wy to czujecie, ponieważ jak już wielokrotnie mówiłam, to wasze postrzeganie tej postaci będzie tutaj najistotniejsze. Anioł jest ubrany w biel. Biel jest kolorem niewinności, czystości, jasności, świadomości. Jest to oczywiste, kojarzy nam się z aniołem. Anioł ma na koszuli biały kwadrat z żółtym trójkątem. Trójkąt będzie symbolem boskim. Będzie to złoty trójkąt mówiący w naszej tradycyjnej chrześcijańskiej jakby nomenklaturze mówiąc o, o Trójcy Świętej, będący symbolem Boga. Symbolicznie też jest połączeniem miłości, świadomości i wiedzy boskiej.
Kwadrat natomiast, jak już dużo razy mówiłam, jest symbolem materii, czyli jest to połączenie jakby boskości, która przejawia się poprzez materię. Materię, która jest czysta, transparentna, ponieważ jest taka, jaka jest. No a złoty trójkąt, czyli no ta świętość boska, inteligencja boska, która przejawia się tworząc to, co jest, kreując świat. Anioł oczywiście ma wokół głowy aureolę, anioł jest oświecony, e, oświecony właśnie wiedzą boską, oświecony tą wiedzą, którą jakby każdy z nas ma gdzieś w sobie i która jest dla nas dostępna, o ile połączymy się z wyższą świadomością. Ma też na głowie symbol koła, koło, okrąg, będące symbolem doskonałości, boskości, więc również tutaj i w tym wypadku będzie też symbolem, mimo że jest troszkę wyżej jakby na, na obrazku, symbolem adżny, czyli właśnie anioł postrzega poprzez trzecie oko, tak? Anioł widzi więcej, ponieważ jest otwarty na widzenie, otwarty na, um, na właśnie kontakt z Bogiem, rozumianym tutaj w moim odczuciu jako właśnie wyższe ja, wyższa świadomość, e, połączenie z kosmosem, e, także każdy Boga może pojmować w taki sposób, jaki jest jemu najbliższy. Co dalej, jeśli chodzi o anioła? Anioł trzyma w dłoniach kielichy. Kielichy, jak wiemy, są symbolem uczuć, emocji. Ale w tym wypadku będą też symbolem dualności, ponieważ anioł ma te kielichy dwa i przelewa z nich, tak? Będzie to pokazywało, że anioł łączy tym samym dwie różne rzeczy i wypełnia je wzajemnie. To pokazuje, że jakby wszystko jest możliwe, wszystko może się transformować, wszystko może się zmieniać. Osobiście odczuwam też duże nawiązanie tutaj w jakiś sposób do sprawiedliwości, która waży na wadze. Anioł również przelewa tak dosyć równo i mówi to o wyważeniu, że mimo, że mamy dwa przeciwieństwa, jak wiemy, przeciwieństwa są na poziomie umysłu, dlatego kielichy są żółte. Intelekt powoduje przeciwieństwa. W, jakby na poziomie duchowości wszystko jest jednym, wszystko ma wspólne źródło, wszystko pochodzi z tego samego źródła. Natomiast nasz umysł rozumie dualnie. Dzięki temu dualizmowi łatwiej porządkujemy wiedzę, łatwiej się uczymy, czyli jest pewna mm, taka właśnie struktura binarna, że coś jest czarne lub białe, jest dzień i noc, jest starość, młodość, jest dobro, zło na tej zasadzie. I anioł, mając te dwa przeciwieństwa, balansuje nimi zarówno na poziomie intelektu, czyli tej żółci, jak i na poziomie uczuć, czyli samych kielichów. Ponieważ nasze uczucia też są często zróżnicowane. Załóż, zauważcie, jak ludzie mówią o tym, że że miłość i nienawiść to jest to samo, tylko po dwóch stronach. Jakby to był taki, zupełnie jakby to był patyczek i miał dwa końce. To zupełnie tak nie jest tak naprawdę, ponieważ nienawiść jest skutkiem braku miłości. Natomiast nasz umysł znowuż każe nam interpretować te emocje znowu na zasadzie dualizmu, tak? Takie lub takie. W związku z czym o tym mówi ta karta. Co jeszcze mamy tutaj? Mamy wodę. Woda jest również symbolem uczuć i emocji. W tym wypadku, ponieważ jest to jezioro, jest też symbolem jakby zwierciadła duszy. Czyli dzięki temu, że wkraczamy w świat swoich emocji, mamy możliwość przejrzenia się w sobie, mamy możliwość dzięki swoim emocjom zgłębienia siebie, zrozumienia siebie lepszego. Anioł w tym momencie stoi jedną stopą w tej wodzie, czyli doświadcza emocji, doświadcza swoich nieświadomych stanów, które dopiero oswaja, a drugą nogą stoi na miękkiej trawie, stoi na ziemi, czyli jest uziemiony i jednocześnie obcuje z naturą, czyli z tym, co istnieje. Czyli jakby jest osadzony zarówno w tym, co znane, ziemskie, materialne, jak i w tym, co emocjonalne, nie do końca świadome i bardzo subiektywne. Znowu dualizm. Zauważcie, że anioł wchodzi do tej wody prawą stopą, czyli w sposób świadomy bada tą nieświadomą strefę, tą strefę emocji. Mamy tutaj też lilie. Lilie będą symbolem śmierci i odrodzenia w tym wypadku, ponieważ natura cały czas się odradza, a lilia ogólnie jest symbolem w tym wypadku śmierci. A mamy tam drogę, którą widzimy. Droga idzie ku górom, za którymi widzimy słońce. Słońce oczywiście będzie symbolem poznania. Góry będą symbolem jedności z Bogiem. Są niebieskie, czyli poprzez jakby uczucie, poprzez miłość możemy połączyć się z wszechświatem, z kosmosem, z Bogiem. I aby tam dojść, musimy pójść krętą drogą. Ta droga to nasze życie. Anioł ma czerwone skrzydła. Można to rozumieć zarówno pod kątem symboliki alchemicznej, jak i można też rozumieć to tak, że anioł po prostu jakby przejawia w swoim życiu wolę i energię. Ta czerwień pokazuje kreację, możliwość tworzenia. To anioł tak naprawdę, w tym wypadku ten anioł w nas, decyduje o tym, jak postąpimy w życiu. Czyli ta czerwień też jest tutaj istotna. Pokazuje aktywność. Anioł ma tak naprawdę wzrok skierowany na te kielichy, jest jednak skupiony cały czas na tym, żeby wszystko wyważać.
Co dalej, jeśli chodzi o tę kartę? Jeśli karta nam się podoba, to oznacza, że jest to dla nas czas, kiedy po pierwsze odnajdujemy w życiu równowagę. Równowaga jest dla nas istotną kwestią, więc nawet jeśli jej nie czujecie, to znaczy, że do niej bardzo dążycie i jest ona Wam po prostu potrzebna. Jakoś w, w tym momencie, a powiedzmy, jest głównym celem, do którego dążycie. Może pokazywać, że jesteście na etapie oswajania przeszłości swojej i różnych trudnych doświadczeń. Może też pokazywać, że jesteście w miejscu, w którym ważycie dopiero różne rzeczy i decydujecie się, żeby właśnie decydujecie, żeby podjąć decyzję i żeby móc pójść dalej. Jeśli ta karta Wam się nie podoba, no to odwrotnie, oznacza, że w tym momencie macie zaburzoną równowagę wewnętrzną, że nie możecie jej odnaleźć, że jest to dla Was trudne, że jesteście w jakiś sposób zagmatwani w emocjach. Z jakimi pytaniami możemy pracować z tą kartą? Warto zadać sobie pytanie, czy w moim życiu panuje równowaga? Czym dla mnie jest równowaga i w jaki sposób mogę ją osiągnąć? Jakie są środki do uzyskania równowagi wewnętrznej? Czy będzie to na przykład medytacja, modlitwa, czytanie książek, słuchanie muzyki, a może obcowanie z naturą? Warto się nad tym zastanowić. Kolejne pytanie to, w jaki sposób odbieram własne emocje, jak sobie z nimi radzę? Czy jestem wyważony, czy jestem impulsywny? Czy potrafię wybaczać innym? Natomiast afirmacje, z którymi warto pracować, to taka afirmacja jak na przykład mm, w moim życiu panuje równowaga. W moim życiu panuje harmonia. Jestem w harmonii ze światem i z innymi ludźmi. Potrafię wybaczać innym i odnajdować wewnętrzny spokój. Takie generalnie Wam proponuję. I oczywiście tradycyjnie na koniec zapraszam Was do medytacji z kartą. Przyjrzyjcie się karcie, pomyślcie o jakimś aspekcie, z którym chcielibyście popracować, a następnie znajdźcie sobie wygodne miejsce, siądźcie sobie, poddychajcie i proszę Was, żebyście w tej medytacji spróbowali odnaleźć wewnętrzną harmonię. Możecie to zrobić próbując mm, siedzieć z zamkniętymi oczami, połóżcie sobie rączki tak i poczujcie, jakbyście mieli dwie kule na tych rękach swoich. I próbujcie cały czas je wyważać tak, żeby mieć je w równowadze.
Nie musicie tego robić bardzo długo, natomiast spróbujcie sobie z tym pobyć. Po-, spróbujcie poczuć na przykład, czy macie wrażenie, że na którejś ręce kula jest cięższa e, lub lżejsza. Zastanówcie się nad tym tak naprawdę, również możecie pomedytować pod kątem, mm, która półkula w Was jest silniejsza, lewa czy prawa, jesteście bardziej kreatywni, czy może jesteście jednak bardziej mm, analityczni. Zastanówcie się, w jaki sposób można równoważyć w swoim życiu różne rzeczy. To Wam polecam do medytacji. Pobądźcie sobie z medytacją, pooddychajcie oczywiście, przyjrzyjcie się temu i spiszcie wszystko, co Wam przychodzi do głowy, bo dzięki temu będziecie mogli popracować z kartą. Pamiętajcie, jak już mówiłam, że jeśli wyciągacie kartę na dany dzień, to nie tylko patrzycie na jej znaczenie, ale też oczywiście przyglądacie się temu, jak Wy postrzegacie daną kartę i co zadziało się w Waszym życiu w związku z tą kartą. Czy coś się zadziało? Pozytywne strony tej karty to jest właśnie na pewno odnajdywanie harmonii, umiarkowania. Jeżeli wyciągacie tę kartę na dany dzień, to pamiętajcie, że będzie Wam mówiła o tym, że to jest dobry dzień na poszukanie wewnętrznej harmonii. Że dobrze jest zachować powściągliwość, że to nie jest moment na podjęcie szybkiej decyzji, że należy zważyć argumenty za i przeciw, że dobrze jest słuchać głosu intuicji, ale bazując na rozsądku, że może jest to moment, że dobrze byłoby wybaczyć i odpuścić. Także przyglądajcie się temu, umiarkowanie zawsze będzie mówiło na spokojnie, poczekaj, pomyśl, zważ, poczuj, nie ma się dokąd spieszyć. Jeżeli yy, macie jakby spinę, kiedy losujecie tą kartę danego dnia, może oznaczać, że jesteście zbyt niecierpliwi i ona będzie chciała Was nakierować na to, żebyście odzyskali cierpliwość i zaufanie do samego siebie i do życia. Także zastanówcie się nad tymi aspektami. No i życzę Wam owocnej pracy z tą kartą, kochani. Do zobaczenia, pa!